Cześć, ja nazywam się Patrycja i jesteś na kanale EsPatris, w którym opowiem Wam, jak wygląda prawdziwe życie jak w Madrycie. W pierwszym wideo chciałabym opowiedzieć Wam o dziesięciu poradach, o których warto pamiętać przed wyjazdem do Madrytu. Porada numer jeden, czyli pamiętaj o tym, że Hiszpania jest typowo południowym krajem. Z jednej strony mamy nieogarnięcie, fantastyczną energię, spóźnienia i wszyscy są bardzo wyluzowani, ale z drugiej strony my, zdenerwowani, czekamy, dlaczego nasz autobus nie wyjechał o czasie, dlaczego to nie wygląda tak, jak miało być, dlaczego coś stało się z naszą rezerwacją. Dlatego warto patrzeć na to z delikatnym przymrużeniem oka i pamiętać, że w Hiszpanii tak po prostu jest. Jeżeli mamy metro za pięć minut i przyjeżdża za trzy bądź za piętnaście, jest to normalne. Dlatego nie warto się denerwować i pamiętać o tym, że Hiszpania, typowo południowy kraj, to miejsce, w którym nie powinniśmy się czuć zaskoczeni takiego typu sytuacjami. Porada numer dwa, czyli sprawdź koniecznie, które muzea mają darmowe wejścia, w jakich godzinach. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Darmowe wejścia niektóre muzea mają nawet codziennie, dlatego zdecydowanie warto zaoszczędzić na tym podczas naszego wyjazdu do Hiszpanii. Mówimy tutaj o Muzeum El Prado, Muzeum Thyssen, Muzeum Reina Sofia. Porada numer trzy, czyli wybierz jakiś fajny punkt widokowy, ponieważ Madryt jest najwyżej położoną stolicą Europy. Budynki są bardzo wysokie, kamienice są imponujące, dlatego mamy kilka punktów widokowych jak Círculo Bellas Artes czy Cibeles, ale także, także punkt widokowy przy Gran Via, który jest naprawdę imponujący. Każde typowe zdjęcie, które możemy zobaczyć z Madrytu, między innymi takie, właśnie zrobione było z takich punktów widokowych. Porada numer cztery, czyli smaki Hiszpanii. Warto być otwartym na nowe smaki typu owoce morza, czy potrawy, których zupełnie, o których nie słyszeliśmy wcześniej, ale kuchnia hiszpańska, śródziemnomorska jest bardzo zdrowa, smaczna poprzez dostęp do, do morza, poprzez dużą ilość słońca. Zdecydowanie te produkty są niesamowitej jakości. Porada numer pięć, czyli hotel blisko metra. Oczywiście możemy liczyć na autobusy, na Uber, hulajnogi, rowery i inne środki transportu, ale tylko metro jest środkiem niezastąpionym i prawie że idealnym. Działa on do godziny drugiej, w sezonie do drugiej trzydzieści, bilety są tanie, jest dwanaście linii metra. Miasto jest ogromne, ponieważ trzy i pół milionowy Madryt jest i bardzo szeroki, i bardzo długi, dlatego poprzemieszczanie się w ciągu dnia jest także najłatwiejsze właśnie metrem. Porada numer sześć, czyli zakupy.
Zdecydowanie warto wybrać się na zakupy w Madrycie. Ceny są między piętnaście a dwadzieścia procent niższe niż w Polsce. Mówimy także nawet o tych samych markach, ponieważ marki Inditex typu Zara, Oysho, Stradivarius są to marki hiszpańskie, dlatego te ceny są atrakcyjniejsze. Są także niesamowite outlety tych marek komercyjnych typu Massimo Dutti czy Mango, ale także marek ekskluzywnych. Jak miałabym Wam polecić trzy top produkty, które warto kupić, to są zdecydowanie perfumy. Są dużo tańsze, kosmetyki pielęgnacyjne marek luksusowych, jeżeli, e, takie nabywacie, jesteście zainteresowane. Kupując te kosmetyki w większych ilościach, dostajemy coraz większy rabat i coraz bardziej nam się to opłaca. I trzeci topowy produkt to zdecydowanie torebki marek luksusowych. Torebki marek luksusowych w outlecie poza Madrytem można kupić mniej więcej w okolicach pięćdziesiąt procent taniej niż w Polsce. Porada numer siedem. Jeżeli masz w planach rozpoczęcie nauki salsy, czy chciałbyś może pójść na, e, krótki kurs flamenco, to Madryt jest najbardziej odpowiednim do tego miejscem. Andaluzja byłaby miejscem idealnym, ale w Madrycie jest bardzo wiele szkół na niesamowicie wysokim poziomie, w którym można wykupić sobie po prostu lekcje, e, tańca i spędzić fantastyczny czas. Zajęcia są w języku angielskim, ceny są w bardzo atrakcyjnej cenie, więc myślę, że warto skorzystać z takiego doświadczenia tanecznego, jeżeli oczywiście darzycie jakąś większą miłością taniec. Jest wiele miejsc i wiele dyskotek, w których przed, e, otwarciem odbywają się zajęcia z na przykład salsy, czy z kizomby, czy innego tańca latynoamerykańskiego. W Madrycie zdecydowanie królują rytmy latynoskie, jest bardzo wiele osób z krajów Laty- Ameryki Łacińskiej, dlatego poziom instruktorów jest dużo wyższy w każdym innym mieście europejskim, dlatego podobno takich salsotek i dyskotek i poziomu tańca, e, nie znajdziecie nigdzie indziej niż u nas w Madrycie. Porada numer osiem, czyli transport w Madrycie. Oczywiście najprostszym, najłatwiejszym, najbardziej wygodnym, e, środkiem transportu jest taksówka bądź, mm, Uber, ale jednak najbardziej ekonomicznym jest metro, e, są tak zwane cercanías, ale także autobusy. Aby skorzystać z transportu miejskiego w Madrycie, każdy powinien zakupić taką kartę. Jest ona dostępna w maszynach przy każdej stacji metra, ale także przy metrze na lotnisku. Jest to karta, która kosztuje cztery euro i można nabijać na nią konkretne przejazdy. To, co zdecydowanie Wam polecam, to tak zwane abono, czyli, em, karnety wieloprzejazdowe. Na przykład są to dziesięć, jest to dziesięć przejazdów metrem.
E, czy jeżeli chodzi o Cercanías, czyli tak jakby podmiejski pociąg, są to dziesięcioprzejazdowe bilety, które wychodzą dużo bardziej ekonomicznie. Transport w Madrycie nie jest drogi, Uber też nie należy do najdroższych, ale co zawsze, na co zawsze trzeba wziąć poprawkę, to że w Madrycie są naprawdę duże korki. E, tutaj oczywiście wszyscy na siebie trąbią i wszyscy próbują jak najszybciej dojechać do celu, ale zdecydowanie korki w godzinach szczytu są bardzo uprzykrzające. <laughs> Porada numer dziewięć. Warto przed przyjazdem do Madrytu zapisać się na bezpłatny spacer po mieście, ponieważ tak naprawdę dwu, trzy, czterogodzinny spacer sprawi, że zupełnie inaczej będziemy rozumieć niektóre kolory, czy układ ulic, czy może same nazwy. To nam da taki bardziej kulturowo-historyczny kontekst, czego zdecydowanie brakuje w niektórych przewodnikach. E, takie bezpłatne tury są organizowane codziennie, można skorzystać z tych spacerów wychodząc z centrum bądź z Plaza Mayor, czyli z głównego placu w Madrycie. E, można zapisać się na te tury między innymi na tych stronach. E, oczywiście są to bezpłatne wejściówki i nie płacicie za, za taki spacer nic. Natomiast pod koniec zapyta się Was przewodnik, czy może nie chcielibyście wesprzeć jego pracy jakimś drobnym napiwkiem, do czego jak najbardziej zachęcam, ponieważ te wycieczki są nadzwyczaj bardzo interesujące. Dużo jest takich wplatanych ciekawostek, o których zdecydowanie ciężko jest znaleźć takie informacje na przykład w oficjalnych przewodnikach, a jest to coś bardzo barwnego i interesującego. Są to przewodnicy, którzy mówią w języku hiszpańskim, języku angielskim, francuskim i wielu innych, więc myślę, że jest to bardzo ciekawa atrakcja, z której warto skorzystać. Porada numer dziesięć, czyli magia jesieni i wiosny w Madrycie. Są to dwie pory roku, w których zdecydowanie warto przyjechać do Madrytu. Ceny są bardzo atrakcyjne, pogoda jest bardzo zbliżona do polskiego lata. Oczywiście pogoda jest bardzo dynamiczna i potrafi się zmieniać, ale myślę, że i ceny, ale także pogoda będzie bardziej przystępna dla nas, jako dla osób, które są przyzwyczajone do tego, że dwadzieścia parę stopni to jest idealna temperatura do zwiedzania, dlatego przed tym największym letnim sezonem, ale także przed zimą, ponieważ wszyscy myślą, że w Madrycie jest lato przez dwanaście miesięcy. Niestety tak nie jest, ponieważ w Madrycie pogoda może być bardzo kapryśna zimą. W okolicach pięciu stopni zwiedzanie Madrytu nie jest naszym największym marzeniem, dlatego zdecydowanie nie polecam przyjazdu do Madrytu zimą, aby pierwszy raz zobaczyć miasto. Warto wybrać się Jesienią bądź wiosną wtedy i natura, ale także miasto jest po prostu całe otulone słońcem. To słońce jest zupełnie inne niż to letnie palące, ale też inne niż to zimowe, które jest takie bardziej melancholijne. W takim razie wiecie, jakie macie plany na jesień i wiosnę. To już wszystkie porady o tym, o czym należy pamiętać przed wjazdem do Madrytu. I przede wszystkim pamiętać o tym, że na pewno Madryt będzie jedną z Waszych ulubionych europejskich miast. Trzymajcie się, do zobaczenia i hasta pronto!
Dale.
¡Vamos ya, bonita! ¡Dale la bonita!